Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dopadło mnie przeziębienie, zatem przepraszam, jeżeli będę chrypiał w tym materiale, ale nie zwalniamy tempa i odcinek musi zostać opublikowany jak co tydzień. Zapraszam.
Współpraca Niemiec z ruchami niepodległościowymi Irlandii Północnej sięga swymi korzeniami okresu I wojny światowej. Zaraz po jej wybuchu do Berlina udał się Roger Casement, irlandzki polityk i działacz narodowy. Celem jego wizyty było uzyskanie poparcia Cesarstwa Niemieckiego dla działań niepodległościowych w Irlandii Północnej. Dzięki swoim zabiegom otrzymał od rządu w Berlinie deklarację, że wojska niemieckie nie podejmą próby zajęcia Irlandii, a jeżeli sytuacja wojenna będzie wymagała ich lądowania na jej wybrzeżu, to odbędzie się to z poszanowaniem irlandzkiej niezależności. Casement podjął również próbę utworzenia wolnej irlandzkiej brygady, złożonej z jeńców przetrzymywanych w niemieckim obozie w Limburgu. Jej żołnierze mieli stanąć do walki przeciw Wielkiej Brytanii. Udało mu się zgromadzić tylko 52 ochotników. W tym czasie dwie organizacje niepodległościowe, Irlandzcy Ochotnicy i Armia Obywatelska Jamesa Connolly'ego, przygotowywały się do wzniecenia powstania przeciw władzy brytyjskiej w Dublinie 24 kwietnia 1916 roku. W tej sytuacji Cesarstwo Niemieckie zaoferowało im 20 tysięcy zdobycznych rosyjskich karabinów Mosin Nagant, 10 karabinów maszynowych oraz amunicję do nich. Co prawda Casement liczył na daleko większe wsparcie, ale przyjął niemiecką ofertę. Transport broni wypłynął na pokładzie niemieckiego parowca Libau, dowodzonego przez kapitana Karla Spindlera, zamaskowanego jako norweski frachtowiec. W trakcie rejsu statek został jednak zatrzymany przez brytyjski trałowiec Bluebell. Spindler zdążył jednak zatopić statek wraz z całym ładunkiem. Sam wraz z załogą trafił do niewoli. 21 kwietnia 1916 roku na pokładzie niemieckiego okrętu podwodnego SM-20 Roger Casement dotarł do Irlandii. Żywił nadzieję, że uda mu się jeszcze powstrzymać wybuch powstania wielkanocnego, świadom, że niemieckie wsparcie dla niego nie jest już możliwe. Jednak w kilka godzin po zejściu na ląd został aresztowany przez władze brytyjskie. Stanął przed sądem oskarżony o zdradę stanu, a w wyniku procesu został skazany na karę śmierci i powieszony. Powstanie wielkanocne zakończyło się całkowitym militarnym niepowodzeniem. Okazało się jednak zdecydowanym zwycięstwem propagandowym, przysparzając irlandzkiemu ruchowi niepodległościowemu milionów sympatyków na całym świecie. Po klęsce powstania Brytyjczycy zastosowali szereg represji, często wymierzonych w ludzi niezwiązanych z organizacjami podziemnymi.
W tej sytuacji w irlandzkim społeczeństwie wzrosło znacznie poparcie zwłaszcza dla skrajnych ugrupowań. Na fali tego poparcia zaczęto odbudowywać ich zbrojne ramię, tworząc pod koniec 1916 roku Irlandzką Armię Republikańską. Nie będę tu szczegółowo omawiał sporów politycznych w obrębie wszystkich nacjonalistycznych irlandzkich ugrupowań i w łonie samej IRA. Faktem jest, że ze względu na brutalny charakter podejmowanych przez nią działań, w tym morderstw politycznych, władze Republiki Irlandii poddały ją szeregowi represji, a w końcu w 1936 roku zabroniły jej dalszej oficjalnej działalności. W tej sytuacji Irlandzka Armia Republikańska musiała zejść do podziemia, co również spowodowało jej zmniejszenie liczebne do zaledwie 2000 członków. Pierwsze bezpośrednio rozmowy między przedstawicielami III Rzeszy a Irlandzką Armią Republikańską odbyły się już w 1937 roku, kiedy to jej ówczesny szef sztabu Tom Barry przybył do Niemiec w towarzystwie agenta niemieckiego wywiadu Juppa Hovena. Ten ostatni prowadził swoją agenturalną działalność w Belfaście, Dublinie i Cork pod przykrywką zagranicznego studenta Trinity College w stolicy Irlandii. Nie miał problemów ze zorganizowaniem sobie nowej tożsamości, gdyż był bliskim przyjacielem Helmuta Klismana, zajmującego się w III Rzeszy międzynarodową współpracą akademicką. Obaj mężczyźni pochodzili z Akwizgranu i już na początku lat 30. ubiegłego wieku nawiązali kontakt z Irlandzką Armią Republikańską. Celem podróży jej szefa sztabu do III Rzeszy w 1937 roku było uzyskanie oficjalnego niemieckiego poparcia dla operacji dywersyjnych prowadzonych przez żołnierzy IRA przeciw brytyjskim instalacjom wojskowym w Irlandii Północnej. Niemcy jednak nie chcieli wtedy wprost deklarować się w tak delikatnej kwestii. Ponadto plany Toma Barry'ego upadły na konwencie IRA w 1938 roku, kiedy to pozbawiony został stanowiska jej szefa sztabu. Stało się tak dlatego, że jego następca, Sean Russell, weteran walk w trakcie Powstania Wielkanocnego, miał daleko szerszą koncepcję wykorzystania sojuszu z III Rzeszą. W sierpniu 1938 roku Russell we współpracy z Jamesem O'Donovanem przygotował plan skoordynowanych akcji sabotażowych wymierzonych w infrastrukturę wojskową Wielkiej Brytanii, tzw. Plan S. Poza wieloletnią przyjaźnią łączącą obu przywódców IRA, byli oni jedynymi nadal żyjącymi jej członkami, którzy sprzeciwili się angielsko-irlandzkiemu traktatowi z 1922 roku. Na jego mocy utworzone zostało niepodległe państwo Irlandii. Nie obejmowało ono jednak terytorialnie Irlandii Północnej. James O'Donovan stał się koordynatorem wszystkich działań w ramach planu S, szkolenia oddziałów, gromadzenia informacji wywiadowczych i organizacji środków do jego realizacji.
Irlandzka Armia Republikańska w bardzo grzeczny sposób wypowiedziała w styczniu 1939 roku wojnę Wielkiej Brytanii. Na ręce ówczesnego ministra spraw zagranicznych, lorda Halifaxa, złożony został list rozpoczynający się od słów Wasza Ekscelencjo i zawierający ultimatum. Dawało ono brytyjskiemu rządowi 4 dni na wycofanie wszystkich swoich wojsk z terenu Irlandii Północnej. W przeciwnym razie plan S zostałby wprowadzony w życie. Jednak owo ultimatum miało zupełnie inny cel. Sean Russell chciał w nim zwrócić uwagę Niemców. Uważał bowiem, że Trzecia Rzesza jest jedynym krajem w tamtym czasie zdolnym pokonać Wielką Brytanię i mogącym wesprzeć działania niepodległościowe w celu zjednoczenia Irlandii. Rząd brytyjski nie ugiął się pod naciskiem ultimatum Irlandzkiej Armii Republikańskiej. W tej sytuacji 16 stycznia w szeregu angielskich miast przeprowadzone zostały zamachy bombowe. Zgodnie z przewidywaniami Russella, niemiecki wywiad wojskowy od razu zainteresował się tymi wydarzeniami. Na początku lutego 1939 roku Abwehra wysłała jednego ze swoich agentów, Oskara Pfausa, do Dublina, aby spotkać się z przywódcami Irlandzkiej Armii Republikańskiej. W trakcie konferencji, która odbyła się 3 lutego, poinformował on Russella i O'Donovana, że dowództwo niemieckiego wywiadu wojskowego jest zainteresowane spotkaniem z nimi w celu omówienia możliwości pomocy dla ich ruchu. Była to oczywiście oferta, której przywódcy Irlandzkiej Armii Republikańskiej nie mogli odrzucić. W tej sytuacji James O'Donovan udał się wraz ze swoją żoną do Hamburga. W tym portowym mieście funkcjonował oddział Abwehry zajmujący się wywiadem międzynarodowym, kierowany przez podpułkownika Friedricha Karla Merwede. W szeregu lokali konspiracyjnych w Hamburgu odbyły się spotkania, w trakcie których omówiono możliwości współpracy. Niemcy ustalili z O'Donovanem sposoby szyfrowania i komunikacji radiowej oraz listowej. Na razie jednak tylko do tego sprowadziła się owa faktyczna współpraca. Przywódcy Irlandzkiej Armii Republikańskiej byli nieco rozczarowani. Liczyli bowiem na natychmiastowe wsparcie finansowe pozwalające na kontynuowanie planu S. W tej sytuacji Sean Russell udał się do Stanów Zjednoczonych. Tutaj działała prężnie organizacja Clan na Gael, kierowana przez Josepha McGarrity'ego, wspierająca cele zjednoczeniowe Irlandii. Ponieważ poparła ona realizację planu S, Russell otrzymał środki pozwalające na jego kontynuację. Tymczasem 24 kwietnia 1939 roku James O'Donovan ponownie udał się do Hamburga, oficjalnie będąc na 10-dniowym urlopie, w trakcie którego zwiedzał Europę. Tym razem w trakcie spotkań z przedstawicielami niemieckiego wywiadu omówione zostały potencjalne plany dostaw broni i sprzętu łączności radiowej dla Irlandzkiej Armii Republikańskiej w przypadku wybuchu wojny. Poza tym ustalono szlak kurierski na trasie Bruksela-Londyn-Dublin, który miał być obsługiwany przez Bretończyka Paula Moise, pracującego dla niemieckiego wywiadu.
Tymczasem plan S był nadal realizowany. Tylko w maju 1939 roku Irlandzka Armia Republikańska przeprowadziła 40 ataków z użyciem bomb zapalających i gazu łzawiącego na terenie 13 brytyjskich miast. Ostatnia wizyta Jamesa O'Donovana w III Rzeszy miała miejsce późnym latem 1939 roku. Wraz z żoną zakwaterował się w hotelu Russischer Hof w Berlinie. Na miejscu spotkał się z dwoma funkcjonariuszami Abwehry, Neumeisterem i Schwettym. Niemcy z sympatią odnosili się do celów zjednoczeniowych Irlandii przedstawionych przez O'Donovana. Bardziej jednak interesowały ich jego opinie na temat reakcji Wielkiej Brytanii w przypadku wybuchu wojny. W międzyczasie z oficjalną wizytą do III Rzeszy przybył również Joseph McGarrity. Niemcy zdawali sobie sprawę z jego wpływów, dlatego McGarrity miał możliwość spotkać się z Hermannem Göringiem, którego wprost poprosił o wsparcie dla działań IRA. Niemcom zależało, bo Irlandzka Armia Republikańska kontynuowała na razie działania przeciw brytyjskiej infrastrukturze wojskowej w Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Ze swej strony O'Donovan naciskał przedstawicieli Abwehry w kwestii potencjalnych dostaw broni, amunicji i materiałów wybuchowych. Poczynione ustalenia zaparto w siedmiopunktowym porozumieniu. Tydzień później wybuchła II wojna światowa. Co prawda nigdy nie udało się dostarczyć niemieckiej broni dla Irlandzkiej Armii Republikańskiej, ale otrzymała ona wsparcie finansowe od Abwehry. Trafiło ono dzięki 13 agentom wysłanym do Irlandii w latach 1939-43 oraz wspomnianemu wcześniej kurierowi. Wraz z wybuchem wojny podziemna prasa wydawana przez Irlandzką Armię Republikańską stała się proniemiecka w swym tonie. Pojawiać się w niej zaczęły nawet antyżydowskie publikacje w odniesieniu do wojennych uchodźców przyjętych przez Republikę Irlandii na swe terytorium. Nie oznacza to jednak, że IRA była zwolenniczką ideologii nazistowskiej. Wręcz przeciwnie. Już w 1933 roku na łamach jej prasy określono ją jako chorobę, która toczy Niemcy. Jednak w 1940 roku część przywódców Irlandzkiej Armii Republikańskiej uległo czarowi błyskawicznych zwycięstw odnoszonych przez niemiecką armię. Wtedy jednak nadal dość naiwnie postrzegano imperializm brytyjski jako znacznie większe zagrożenie od niemieckiego. W pierwszej połowie 1940 roku Sean Russell, któremu Trzecia Rzesza przyznała status dyplomaty, przybył okrężną drogą przez Madryt do III Rzeszy. Na miejscu przeszedł specjalistyczne trzymiesięczne szkolenie w zakresie obsługi radiowych środków łączności oraz niemieckich materiałów wybuchowych. Russell nie do końca utożsamiał się jednak z narzuconą mu przez Abwehrę rolą niemieckiego agenta wywiadu. Był bardzo powściągliwy wobec takiego sposobu współpracy z Niemcami.
W Niemczech Russell spotkał innego prominentnego bojownika Irlandzkiej Armii Republikańskiej, Franka Ryana. Znalazł się on w Berlinie po zwolnieniu z hiszpańskiego więzienia. Trafił do niego jako ochotnik w szeregach Czerwonych Brygad. Hiszpanie pojmali go w trakcie wojny domowej i przetrzymywali w więzieniu w Burgos do 15 lipca 1940 roku. Wtedy to dzięki staraniom niemieckiego wywiadu wojskowego, a przede wszystkim osobistemu wstawiennictwu admirała Canarisa, który prywatnie przyjaźnił się z Caudillo Franco, Ryan został uwolniony i przewieziony do Niemiec. Tak jak Russell, przeszedł szkolenie, ale w przeciwieństwie do niego bez oporów zaakceptował swoją przyszłą rolę jako niemieckiego agenta. W międzyczasie 4 sierpnia Sean Russell spotkał się z ministrem spraw zagranicznych Joachimem von Ribbentropem, szefem niemieckiego wywiadu wojskowego admirałem Wilhelmem Canarisem oraz towarzyszącymi im oficerami. W trakcie konferencji ustalono dalsze plany współpracy między III Rzeszą a Irlandzką Armią Republikańską. Niemcy byli mocno rozczarowani, gdy Russell określił ówczesną liczebność IRA na około 10 tysięcy ludzi. Ponieważ wracając do kraju Russell miał zabrać ze sobą również Franka Ryana oraz ładunek broni i materiałów wybuchowych, nie mógł skorzystać już z kanałów dyplomatycznych i lecieć przez Madryt. W tej sytuacji wywiad niemiecki zorganizował dla niego przerzut drogą morską. Operacji nadano kryptonim Taube, czyli Gołąb. Co ważne, Ryan został wysłany wraz z generałem Russellem jako swoiste zabezpieczenie interesów niemieckiego wywiadu w Irlandii, skoro ten ostatni bardzo powściągliwie odnosił się do przyszłej pracy agenturalnej. 8 sierpnia 1940 roku generał Sean Russell i Frank Ryan wypłynęli z Wilhelmshaven na pokładzie okrętu podwodnego U-65 dowodzonego przez kapitana Hansa Gerrita von Stockhausena. W trakcie podróży Russell zaczął jednak uskarżać się na silny ból żołądka. Na pokładzie nie było lekarza. W tej sytuacji, nie otrzymawszy pomocy, Russell zmarł 14 sierpnia 1940 roku. Został pochowany w morzu 160 km od Galway. Tymczasem z powodu awarii jednego z silników dieslowskich, której nie udało się naprawić w morzu, U-65 na zredukowanej prędkości zmuszony był powrócić do bazy w Breście. Zatem operacja Taube zakończyła się niepowodzeniem. Wywiad niemiecki natychmiast wszczął śledztwo w sprawie śmierci generała Russella, bo sprawa mogła zaciążyć na współpracy z Irlandzką Armią Republikańską. Zwłaszcza że od razu pojawiły się pogłoski o tym, że Russell został celowo przez Niemców zamordowany. Przesłuchana została cała załoga okrętu i Frank Ryan. Na podstawie zebranych zeznań i opinii biegłych lekarzy ustalono, że przyczyną śmierci Russella było prawdopodobnie pęknięcie wrzodu żołądka. Po wojnie brat Seana, Patrick, potwierdził, że już przed jej wybuchem uskarżał się on na problemy żołądkowe.
Frank Ryan powrócił więc do Niemiec i do stycznia 1943 roku mieszkał u rodziny wspomnianego na początku Helmuta Klismana. Przyjaźnili się bowiem od połowy lat 30. Stan zdrowia Ryana pogarszał się w tamtym okresie, na co przede wszystkim wpływ miało wcześniejsze przetrzymywanie w hiszpańskim więzieniu. W trakcie pobytu w III Rzeszy próbował organizować gwardię irlandzką spośród jeńców irlandzkiego pochodzenia przetrzymywanych w niemieckich obozach jenieckich. Ponieważ jednak odzew był minimalny, chęć wstąpienia w jej szeregi zadeklarowało tylko kilku mężczyzn, plan upadł. W maju 1941 roku Niemcy przystąpili do przygotowywania niewielkiej operacji o pierwotnym kryptonimie Wieloryb. Na dużym irlandzkim jeziorze miał wylądować wodnosamolot transportowy Luftwaffe z ładunkiem broni, amunicji, środków łączności i pieniędzy dla IRA. Koordynację planu z Irlandzką Armią Republikańską powierzono Frankowi Ryanowi. Operacji nadano ostatecznie kryptonim Morski Orzeł i 6 września 1941 roku przedłożono jej plan do akceptacji Hitlera. Nie doszła ona jednak do skutku. Niemcy wtedy byli już zaangażowani w działania na froncie wschodnim. Sytuacja w Republice Irlandii była w tym czasie również skomplikowana. Mimo zadeklarowanej neutralności w obliczu niemieckich działań, poważnie obawiano się tam, że może ona stać się kolejnym celem III Rzeszy. Wielka Brytania odmówiła jednak Republice Irlandii dostaw broni. Oficjalnie była to kara za nieudostępnienie aliantom swoich portów. Również Stany Zjednoczone, które już wcześniej nałożyły na Irlandię embargo w zakresie handlu bronią, nie zamierzały go łamać. Zagrożenie niemiecką inwazją nie było tylko teoretyczne. Powstały bowiem co najmniej dwa jej odrębne plany. Pierwszy z nich przygotowany został przez Irlandzką Armię Republikańską i przekazany III Rzeszy 20 kwietnia 1940 roku. Plan operacji o kryptonimie Kathleen zakładał niemiecki desant morski 5000 żołnierzy w okolicy Derry w Irlandii Północnej w celu zajęcia Ulsteru, w którym IRA rozpoczęłaby równocześnie powstanie, ułatwiając w ten sposób działania Wehrmachtu. Bojownicy Irlandzkiej Armii Republikańskiej jednocześnie zajęliby Lough Erne, uniemożliwiając brytyjskiemu lotnictwu wykorzystanie lokalnego lotniska do zwalczania niemieckiego desantu. Plan operacji zaproponowany przez Irlandzką Armię Republikańską delikatnie mówiąc rozczarował niemieckie dowództwo. Zawierał tylko skąpe dane wywiadowcze dotyczące sił i środków, jakie Brytyjczycy mogli wykorzystać do obrony. Brak było nawet pomysłu na to, jak Niemcy mieliby sobie utorować drogę morską w rejon desantu. Trzecia Rzesza uznała plan za bezużyteczny, ale za dobrą monetę przyjęła inicjatywę, z jaką wyszła Irlandzka Armia Republikańska.
Szczegółowa dokumentacja planu Kathleen wpadła miesiąc później, 22 maja 1940 roku, w ręce policji w Dublinie, która zrewidowała dom jednego z jej autorów pod pretekstem poszukiwania niemieckiego agenta. Władze irlandzkie przekazały ją brytyjskiemu wywiadowi. Ten z kolei szczegóły planowanej operacji przedstawił dowództwu swoich oddziałów w Irlandii Północnej, w wyniku czego rozszerzono i wzmocniono obronę jej wybrzeża. Niemcy jednak postanowili skorzystać z ogólnego irlandzkiego pomysłu inwazji. 1 stycznia 1941 roku w trakcie narady w Obersalzbergu nowo mianowany dowódca 11 Korpusu Lotniczego generał Kurt Student, pod którego komendą znalazły się wtedy wszystkie jednostki spadochronowe i powietrzno-desantowe Luftwaffe, przedstawił swój własny pomysł zajęcia Irlandii Północnej. W tym czasie dowództwo Wehrmachtu nadal rozważało teoretyczne warianty inwazji na Wielką Brytanię. W tym kontekście Student zaproponował zajęcie Irlandii Północnej jako atak dywersyjny, który skoordynowany byłby z lądowaniem desantu Wehrmachtu na południowym wybrzeżu Anglii. Jego plan zakładał zrzucenie 20 tysięcy spadochroniarzy i 12 tysięcy żołnierzy jednostek powietrzno-desantowych w nocy, w 25. rocznicę Powstania Wielkanocnego, na dwa obszary Irlandii Północnej. Większy desant miałby wylądować w trójkącie między północną połową Lough Neagh i Devil's Mountain nad Belfastem, zdobywając lotniska brytyjskie w Aldgrove, Longford Lodge i Nuts Corner. W tym samym czasie druga grupa spadochroniarzy miała zostać zrzucona w pobliżu Lisburn, gdzie zajęłaby kolejne lotnisko Long Kesh i odcięła połączenia drogowe i kolejowe między Belfastem a południem kraju. Dodatkowo nad górami Mourne i Sperrin zostałyby zrzucone na spadochronach manekiny w niemieckich mundurach, aby zwiększyć zamieszanie wśród obrońców. O świcie następnego dnia samoloty myśliwskie Luftwaffe miałyby przylecieć z Bretanii na zdobyte lotniska, aby przejąć panowanie w powietrzu nad obszarem desantów. Hitler nie zareagował w żaden sposób na propozycję Studenta. Jednak następnego dnia po noworocznej konferencji generał spotkał się z marszałkiem Hermannem Göringiem, który wyperswadował mu dalszą pracę teoretyczną nad tą operacją. Student nie wiedział, że naczelne dowództwo Wehrmachtu już wcześniej rozważało możliwość inwazji na Republikę Irlandii. Opracowany został szczegółowy plan o kryptonimie Fall Green, ale jego cel, jak się miało okazać, nie był bezpośrednio militarny. Autorem koncepcji był feldmarszałek Fedor von Bock, a odpowiedzialnością za jej realizację obarczono generała artylerii Leonharda Kaupischa. 32 egzemplarze dokumentacji planu Green, opatrzone klauzulą ściśle tajne, przekazano do naczelnego dowództwa Wehrmachtu.
Jego szczegóły wbrew temu były jednak powszechnie znane na wyższych szczeblach dowodzenia armii niemieckiej. Jak się okazało, dowództwo Wehrmachtu postanowiło wykorzystać go jako straszak. Ujawniając jego szczegóły, na przykład na początku 1942 roku egzemplarz dokumentacji trafił dziwnym zbiegiem okoliczności w ręce brytyjskiego wywiadu, Niemcy postanowili przekonać sztabowców na wyspach o realnym zagrożeniu, które może pojawić się u ich zachodnich granic. Rzeczywiście, plan Green wywołał ich niepokój. Wielka Brytania wzmogła wysiłki, by przekonać rząd Republiki Irlandii do porzucenia neutralności i odpowiedzenia się po stronie aliantów. Tymczasem Frank Ryan w sierpniu 1942 roku spotkał się z Adolfem Hitlerem. Zadeklarował przekonać rząd Republiki Irlandii, że inwazja niemiecka będzie dogodną szansą na odzyskanie Irlandii Północnej. Niemcy w tym czasie byli już jednak zaabsorbowani pogarszającą się sytuacją na froncie wschodnim. Frank Ryan zmarł 10 czerwca 1944 roku w drezdeńskim sanatorium Loschwitz. Podsumowując, Trzecia Rzesza postrzegała Irlandzką Armię Republikańską jako lokalną partyzantkę o ograniczonych możliwościach operacyjnych, użyteczną jednak ze względu na swą popularność w społeczeństwie w przypadku niemieckiej inwazji na Wielką Brytanię. Natomiast Sean Russell, Jim O'Donovan czy Frank Ryan uważali, że niemiecka inwazja może realnie przyczynić się do zjednoczenia Irlandii. Pytanie jednak, czy zdawali sobie sprawę, że na zajętym obszarze Trzecia Rzesza prawdopodobnie utworzyłaby marionetkowe państwo ściśle z nią powiązane. Tak jak stało się to w szeregu innych okupowanych przez nią krajów. Motyw współpracy niemieckiego wywiadu wojskowego z irlandzkimi nacjonalistami pojawił się w znakomitym filmie wojennym Orzeł wylądował na podstawie powieści Jacka Higginsa pod tym samym tytułem. W postać jednego z nich wcielił się w nim Donald Sutherland. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.